Siema. Jest przed szóstą rano, jeszcze ciemno. A ja już idę do bramy Taj Mahal. Wiadomo, chciałem być jak najwcześniej się da, żeby nie było tyle ludzi. Podobno bramy otwierają około pół godziny przed wschodem słońca. Więc zobaczymy, czy będzie duża kolejka, czy nie. Tak czy inaczej, dzisiaj dość wcześnie zaczynam mój dzień. Tutaj są dwie kolejki. Jedna jest dla e, ludzi z Indii, a druga dla turystów. I oczywiście turyści płacą dwadzieścia kilka razy więcej za bilet. Dokładnie tysiąc sto rupii, a miejscowi tylko pięćdziesiąt. Tu jest główna brama. Naprawdę już ta brama robi wrażenie swoją wielkością. A za nią zaraz Taj Mahal jest. Za mgłą jeszcze. Mgła już się kończy. Także teraz to o wiele lepiej widać. Ach. Trochę dzisiaj trafiłem złą pogodę. O, tutaj ziomeczki też się cieszą. Trochę złą pogodę, ale było przyjaśnienie i widziałem całkiem dobrze. Teraz idę do hostelu, podładować baterię i idę dalej. Chyba do Czerwonego Fortu, który jest tutaj w Agrze. Druga taka popularna atrakcja. Wąskie uliczki. Śmierdzi tutaj ogólnie ta woda z tych kanałów. No. Także tak to wygląda tutaj w Indiach niestety. Kawałek od Taj Mahal, takiej popularnej e, atrakcji. Tyle śmieci. Straszny syf tam był, nie chciałem nawet tego nagrywać, ale dziecko normalnie kucało przy takim rynsztoku i robiło, nie wiem co, jedynkę czy dwójkę, nieważne, ale to tam było słabo. No i to, jak ludzie mówią, że Indie to jest kraj kontrastów i tak dalej, to zdecydowanie się z tym zgadzam, bo e, jest tutaj Taj Mahal, które jest no bardzo znane, tak? To jest jeden z siedmiu nowych cudów świata, o ile się nie mylę. Miliony ludzi tutaj zjeżdżają, a z drugiej strony kawałek dalej, parę metrów dalej, e, jest po prostu totalna bieda, syf, dzieci na ulicy, jakieś bezpańskie psy i tak dalej. Tutaj koleżka właśnie już coś mi próbuje wcisnąć. E, no niestety, no.
Idę sobie do pokoju jeszcze, zanim się wymelduję. A tu małpy. Normalnie na balkonie takim otwartym, pa. Skubane. Jestem pod tym fortem. Troszeczkę mam mało czasu, bo przysnęło mi się w hostelu, więc chyba nie będę tam wchodził, po prostu zobaczę to z zewnątrz, ale naprawdę te, te mury robią wrażenie. Jest to mogolski fort, stary mogolski fort. Kierowca tuktuka mówił mi, że i tak siedemdziesiąt pięć procent powierzchni tego fortu teraz zajmuje armia, a reszta jest dla zwiedzających. A nareszcie zrobiło się ciepło, więc można było zdjąć kurtkę. Ogólnie ubrudziłem się w curry, jak jadłem u Johnny'ego. Byłem zrobić parę zdjęć tutaj tego fortu. Teraz kieruję się już w stronę stacji, bo mam jakąś godzinę do odjazdu pociągu. A muszę znaleźć też swój, muszę znaleźć swój peron i swój pociąg, a to może nie być łatwe. Zobaczymy, jak tutaj będzie to wyglądać. Pierwszy raz będę jechał pociągiem w Indiach, więc jestem ciekaw. A tutaj, nie wiem, nawet nie mogę tego nazwać rzeką. Po prostu ściek jakiś. Ale jebie. <laughs> Idę stąd. Tutaj w takich namiotach, w takiej własnej roboty namiotach żyją ludzie przy samej ulicy. Tam babka, widzę, pierze coś w tej brudnej, śmierdzącej rzece. Kupę śmieci. O, tu się ubrania suszą. Ale faza. Jakieś owieczki i kuski sobie jedzą trawkę. A tam to są slumsy po prostu, trzeba to nazwać. Ubrania, znaczy domy, namioty z jakichś materiałów, ubrań i tak dalej. Tragedia. Nie chcę tak za bardzo tego nagrywać. Nie chcę tam wchodzić oczywiście, bo to też tak nawet nie wypada nagrywać ich i tak dalej. Po prostu chcę tak z daleka pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj też jakiś namiot. Przy samej drodze. Tutaj będę musiał znaleźć numer swojego pociągu i swój peron. A tak na pierwszy rzut mniej więcej tak to wygląda. Nie, nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie z moim pociągiem. Małpki sobie skaczą, biegają. Tam takie małe. Przed chwilą do pociągu tutaj weszły.
Tamta jest pod pociągiem. Pytałem się tutaj pana i jedzie tym samym pociągiem co ja. Okazuje się, że to jest mój pociąg. Tylko będzie tutaj stał jeszcze przez chwilę i będzie ruszał niedługo, więc idę na drugą stronę zaraz. <laughs> Ty, tu se małpa śpi. O kurwa, obudziłem ją. Tu są takie wagony sypialne i to takie trochę lepsze, bo e, jest to ładnie obite. Dostaje się poduszki, dostaje się koc. W niektórych klasach są wagony sypialne, ale bez, e, bez koca i bez poduszki. Tutaj też można sobie o, się wyciągnąć. Mam nadzieję, że uda mi się takim pociągiem pojechać. Właśnie z Rajasthanu w stronę Varanasi. Zobaczymy. Tutaj mamy kibelek. Tak w takiej postaci. Także z przelką dwójkę jak chcecie zrobić, to musicie sobie kucnąć. Ale przynajmniej przy jedynce deska nie opada. A tu jest mój przedział. I zaraz ruszamy. Tu jest moje miejsce. Żeby nie było, są też normalne kible. Ale jazda. Zajebiście. Jestem w Jaipur. Zajęło mi to pięć godzin. Dojechaliśmy z godzinnym opóźnieniem. Ale całkiem przyjemnie się jechało. Było nawet gniazdko elektryczne, więc podładowałem telefon. Więc pierwszy pociąg w Indiach zaliczony. Idę teraz do hostelu i dzisiaj już nic nie robię. Idę w kimę, bo padam z nóg, naprawdę. Muszę powiedzieć, że chyba najładniejsze miejsce jak do tej pory w Indiach. Całkiem nowocześnie. Byłem tutaj sobie kupić jedzonko. To się nazywa kachori. Jest taki chlebek zapiekany w głębokim oleju. W środku jest cebula, taki farsz.